Wystarczy jeden gest, a uleczę twą duszę, bo tylko ty jesteś the best, ale ty ode mnie oczekujesz piękną różę. Stać mnie tylko na szczere słowa, boli mnie od twych wdzięków głowa, skrywasz niedostępną, a ja jedyne co mogę, to grać w grę niepewną. A jesteś dla mnie zdobyczą i nagrodą bezcenną. A jesteś dla mnie zdobyczą i nagrodą bezcenną. Uleczę cię, uleczę cię, będziesz patrzeć dobrze nawet przez okulary 3D. Uleczę cię, uleczę cię, będziesz szybciej działać niż internet. Uleczę cię, uleczę cię, twoje życie będzie jak sen. Uleczę cię, uleczę cię, wreszcie złapiesz tlen. Uleczę cię, uleczę cię, będziesz dobrze patrzeć nawet przez okulary 3D. Uleczę cię, uleczę cię, będziesz szybciej działać niż internet. Uleczę cię, uleczę cię, twoje życie będzie jak sen. Uleczę cię, uleczę cię, wreszcie złapiesz tlen. Wystarczy jeden gest, a uleczę twą duszę, bo tylko ty jesteś the best, ale ty ode mnie oczekujesz piękną różę. Stać mnie tylko na szczere słowa, boli mnie od twych wdzięków głowa, skrywasz niedostępną, a ja jedyne co mogę, to grać w grę niepewną. A jesteś dla mnie zdobyczą i nagrodą bezcenną. A jesteś dla mnie zdobyczą i nagrodą bezcenną. Uleczę cię, uleczę cię, będziesz patrzeć dobrze nawet przez okulary 3D. Uleczę cię, uleczę cię, będziesz szybciej działać niż internet. Uleczę cię, uleczę cię, twoje życie będzie jak sen. Uleczę cię, uleczę cię, wreszcie złapiesz tlen. Uleczę cię, uleczę cię, będziesz dobrze patrzeć nawet przez okulary 3D. Uleczę cię, uleczę cię, będziesz szybciej działać niż internet. Uleczę cię, uleczę cię, twoje życie będzie jak sen. Uleczę cię, uleczę cię, wreszcie złapiesz tlen. Uleczę cię, uleczę cię, będziesz patrzeć dobrze nawet przez okulary 3D. Uleczę cię, Uleczę cię, będziesz szybciej działać niż internet. Uleczę cię, uleczę cię, twoje życie będzie jak sen. Uleczę cię, uleczę cię, wreszcie złapiesz tlen. Uleczę cię, uleczę cię, będziesz dobrze patrzeć nawet przez okulary 3D. Uleczę cię, uleczę cię, będziesz szybciej działać niż internet. Uleczę cię, uleczę cię, twoje życie będzie jak sen. Uleczę cię, uleczę cię, wreszcie złapiesz tlen.